Cześć, siema, yo, z tej strony Nittarou, a to jest kolejny odcinek z gry LocoRoco. Dzisiejsza plansza to wow, cóż za wielkie drzewo. Okej. Zobaczymy, czy te drzewo jest naprawdę aż tak wielkie, jak sądzicie. O tak, nowa muzyka. Oh yeah. Oj, kocham muzykę w tej grze. No i zaczynamy. Ogólnie widzicie, tam są już owocki na prawo, ale na lewo są jeszcze muszki schowane. Mohohoho. Tak, trzeba się przyzwyczaić do tego po prostu, że strasznie dużo sekretów twórcy też dają na samym początku planszy i jak ich nie znajdziecie, no to... No to nie zrobicie gry na sto procent. A ja i tak jej nie zrobię na sto procent. Skąd to wiem? Bo w momencie, kiedy nagrywam yy, ten komentarz do trzeciego odcinka, to mam nagrane już dziesięć odcinków do przodu, więc wiem, że nie będzie gry na sto procent. A, spoiler, tak. Wiem, że nikt nie cierpi spoilerów, ale dam go wam. O, to czarne coś właśnie to jest Modzia i to on spadł z meteorytu i zaatakował planetę. A ta sowa, ta zgniła sowa nazywa się Bocciolo. Tak, Bocciolo. Trochę takim włoskim zajeżdżeniem, nie sądzicie? Bocciolo. Eh, może tylko mi się wydaje. No nic, jak widzicie, mapa jest mm, zakręcona. <laughs> E, można powiedzieć, że jest strasznie dużo takich właśnie miejsc, gdzie trzeba manewrować tym naszym LocoRoco. O. E, a te chmurki nazywały się Kuna Kuna. Jak mogliście zresztą usłyszeć, jak nam powiedział nasz kurczak.
Yamuka,
<laughs> Wybaczcie, że tam milkam, ale po prostu za każdym razem jak nasz e, LocoRoco śpiewa, to mam wrażenie, że powinienem się zamknąć, nie powinienem nic mówić. Jej, Kuna Kuna nas zawiozł na sam szczyt drzewa. W koronę. Chyba, tak? To się nazywa korona. Tak. Dobrze. Żeby potem nie było, że jakieś głupoty gadam i ludzie... Nie wiem, ktoś pójdzie do szkoły i powie: góra drzewa to korona, sam jesteś korona, koronawirus. E. <laughs> Tak. Nie wiem, co teraz powiedzieć w sumie. To było tak głupie i suche, że aż mi mowę... E, znaczy aż mi zabrakło słów.
O, widzicie? Nasz LocoRoco nam podpowiada, że możemy rozwalić tą ścianę. I tak często jest tak, że nasz LocoRoco mm, będzie nam właśnie podpowiadał, jak będzie jakieś miejsce do zniszczenia. Nie będzie, nie podpowiada nam, jak są takie miejsca jak tutaj, ukryte. E, tutaj radzę wam uważać. Widzicie? Tutaj jest Mogi i właśnie wlazłem w niego. Widzieliście takie... Odpadły dwie części z LocoRoco i one były takie suche. Na szczęście jest szybko bardzo złapałem, więc nic się nie stało, ale jakbym się nie śpieszył, to one by znikły po jakimś czasie i byśmy nie mogli już po prostu ich odzyskać i mapa by nie była wykonana na sto procent. A czy ta mapa jest zrobiona na sto procent? Zobaczycie. Ja na razie nic nie podpowiem. Nie będę spoilerował. Nie będę, nie będę wam spoilerować, czy ta mapa nie na sto procent. Ale ogólnie mapa jest długa. Tak szczerze, jest naprawdę długa. Było w sumie kilka momentów, gdzie mógłbym ją przyspieszyć, ale po co? Zmieściliśmy się w naszym limicie piętnastu do dziesięciu minut. Znaczy, nie ma limitów jakby, ale myślę, że te piętnaście minut maksymalnie to jest idealny czas e, antenowy dla LocoRoco. Bo sam lubię oglądać właśnie filmiki, które trwają mniej więcej te dziesięć piętnaście minut. Nie lubię strasznie długich filmików oglądać, nie? Nie licząc jakichś seriali i anime. Gdzie raczej anime więcej niż seriali oglądam. E, tak, tutaj na lewo jest owocek ukryty. I uważajcie, bo tam jest Mogi, Mogi! W sumie nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby od tego Mogiego dostać, ale po co kusić los? Um, co jeszcze mogę powiedzieć o tej mapie? No nic, jest strasznie dużo właśnie takich wszelkich e, miejsc, gdzie po prostu musimy się przeciskać między tymi, co nie? Wcześniej na początku były te kulki, tutaj macie takie e, wahadła i widzicie, tam na lewo taką dziurę? Tutaj trzeba wcisnąć się. A, dobra, wcisnęliśmy się. Więcej modzia. Raz, dwa. A, i jak działają modzia, bo nie powiedziałem. Modzia działają tak, że jak nas ugryzą, to od-, odrywają jedną część LocoRoco i po jakimś czasie, jak nie za-, nie zbijemy modzi, to on zjada tą jedną część i też już nie możemy jej odzyskać. E, a ta sowa... E, teraz wam powiem po piosence.
Tak, a ta sowa pluje mm, takim czarnym czymś, co przypomina e, kolce? Może jest chora? I jak to plują, to działa tak samo jak... E, Boże, jak te kolce się nazywały? Widzicie, zapominam już, co nie? Nie modzia, tylko... Mm. O dobra, e, mniejsza. Że jak po, że ona pluje tymi jakby kolcami i ma taki sam efekt jak te kolce, że po prostu dwa nasze LocoRoco takie się robią wyschnięte i trzeba też je złapać. E, czy jest więcej przeciwników jeszcze w tej grze? Tak, jest więcej przeciwników, ale ich poznacie dalej. Jeśli będziecie chcieli oglądać, to się dowiecie wszystkiego o tej grze. Znaczy może nie wszystkiego, ale... Ale wszystkiego. Ale nie wszystkiego. Nie wiem, czy to zrozumiałe. <laughs> O tak, plącza. Mm. Trochę jak e, w tych schodach. Mm, jak się nazywały te schody? Te, te schody się same ruszały, wiecie, w galeriach najczęściej. I tam też są takie do czyszczenia. I to było to samo. Nasz LocoRoco został wyczyszczony. Ja. Yeah. Orzeszki. Z orzeszków wypadają muchy. To jest logiczne. O, i to jest e, kolejny mm, nasz przyjaciel i nazywa się Chuppa. C H U P P A. Chuppa. Ja i tak na niego będę po prostu mówił odkurzacz albo Filip. L- dlaczego Filip? Bo odkurzacze kojarzą mi się z Philipsem, a Philips no to, tak, to taki Filip akurat. Więc to jest e, Filip. Ewentualnie będę starał się mówić na niego Chuppa. Tak, Chuppa, to prawie jak e, Chopper jeszcze, co nie? <laughs> Ale dobra, zostańmy przy nazwie Chuppa, profesjonalny odkurzacz. Wciągnie wszystko. <laughs> To źle zabrzmiało, ale nieważne. O, patrzcie, koniec mapy, jej! Ale zaraz, zaraz, mamy dziewiętnaście. Je, a nie, nie, nie. Ostatni owocek był schowany na końcu planszy. Widzicie? To jest chamstwo. Jestem ciekaw, ile osób zebrało te dziewiętnaście owocków i tego dwudziestego nie mogło znaleźć. Ja tu jeszcze sprawdzam na wszelki wypadek, czegoś na prawo nie ma. Ale już nic nie było.
I poziom ukończony, drzewko urosło, kwiaty wybuchają. Wow! Stage clear. Yeah. I do buteleczki. Na soczek. I cyk. Albo na wino. Hmm? Hmm. Ciekawe, jakby smakowało wino z LocoRoco. Jaką nazwę by w ogóle miało? Mój, mój. Mój, mój. Mój, mój. Okej, trzy mój muje, nic nam nie dały tym razem. Nie wiem, czy poprzednio coś nam dały, ale widzę z powrotem. No i część do lokodomku, o, sowa zgniła. E, jak się nazywa następna plansza? No. Brr, wygląda, jakby to było zimno. No, czyli idziemy do Polski. A więc to by byłoby na tyle w tym odcinku. Wiecie, co robić. Ja się z wami żegnam. Cześć, siema, yo. A może do Rosji, a nie do Polski.